Słucham ciebie, Kacu, jaki chcesz temat od 20...
Jomi, jomi, daj mi pierwszy wolny.
Pierwszy wolny to mów do mnie czule.
Yo! Yo, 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 hej, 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 ha! Łapki w górę, słów! Hej! Kiedy wpadam, no to dobrze to umiem. Mów ci nigdy nie powie, kurwa, czule. I kiedy wpadam, no to zobacz, dobrze nawijam. Kiedy wpadam, no to tego łaka dobrze rozbijam. I kiedy wpadam, to teraz ziomeczku to umiem. Jego niunia nigdy nie mówi do niego czule. I zobacz, ziomuś, teraz kurwa to umiem, bo nawet mu nigdy nie powie, że jest chujem. Ej, i kiedy wpadam, no to zobacz, to nic z tego, no bo kurwa wiemy dobrze, że ten ziomek ma małego. I kiedy padam, no to zobacz, to teraz dowoli. On żadnej niuni w klubie nie zadowoli. I kiedy wpadam, no to to są słowa. No bo wpadam, napierdalam freestyle prosto z Tarłowa. I kiedy wbijam, te rozkminy będą dobre, bo ze mną nigdy kurwa nie wygra okres.
5. Okej, koniec. Słucham ciebie, jaki temat?
Pierwszy wolny poproszę.
No spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Mogę powiedzieć, jaki jest temat? Mogę? On jeszcze nie wszedł, on jeszcze nie wszedł. Ciekawe, czy kobiety też tak robią, jak on jeszcze nie wszedł, nie? Twój temat to jagodzianki.
Jagodzianki. Ej, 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 ej. Dokładnie kiedy wchodzę, to się spotka z hałasem. Mój temat jagodzianki, ta pizda to dla mnie bułka z masłem. Sobie wbijam. MC Czerwień dokładnie grubo nabijam i jeszcze raz dokładnie tak i sobie pływam, chłopaku. Zapamiętaj lepiej niż na jakimś materacu i jeszcze raz dokładnie tak przyjmujesz ciosy. Prędzej niż ze mną wygrasz, Krylan z Dragon Balla zapuści włosy. I to jest grane. Rozumiesz, typie, masz tu grubo przejebane i jeszcze raz dokładnie tak ludzie wiedzą, co jest grane. Rozpierdalam ciebie, typie, Kamehame! Ej, bez pretensji, Kamehame na tego łaka to kula gęgi. Więc jeszcze tak i teraz to jest już klub. Ej, on trzepie się przy pornolach, zboczony, genialny żółw.
5.
I bez trudu jestem w tym klubie, sprawdź się, nie gubię. I jeszcze raz nie robię tutaj trudu.
Koniec.
Jesteś kurwa grubą pizdą jak bubu.
Dobra. 2 razy po 30 sekund każdy. DJ gotowy?
Uważajcie panowie na kabel, bo jest dosyć krótki i się zwija.
Puszczamy beat.
Nie, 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 nie ma problemu, tylko żebyście się nie pozabili.
Yo, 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 dawaj beat.
Ja wiem, że to jest bitwa, ale żebyście się kurwa o kabel nie pozabili. Nie?
To jest.
Wiadomo. Okej. Trochę go odpocząćmy.